Poganiasz troszkę? Nie chcesz ganiać?
Nie jest mojego aparatu.
Myślałam, że Kasia się podkłada pod konia i tak patrzę.
Teraz nie ganiaj, bo ja... Tak spodobało jej się, jak widziała.
Zaraz za coś ugryzie, mówię ci. No właśnie.
Słucham?
Że on cię za, zaraz ugryzie za coś.
Im się nie podobają moje buty w ogóle, wiecie?
Wyślę ci sznurówkę.
Nie podobają im się?
Nie.
A mnie czereśnia ugryzła w stopę. Najpierw wąchała moje buty, a potem mi dziabnęła.
W ogóle nie podobają moje buty.
Ale po czym wnosi?
Po czym wnoszę? Bo usiłowały mi je zdjąć. Wcześniej jak tutaj byłam.
A to może się, im się właśnie podobają.
No właśnie.
Chciałaby mieć na pamiątkę.
Co?
A ten mi właśnie od, odkurza buty. Ej. Znowu zapasek próbuje mnie ugryźć. Było.
Pocieszny jest ten młody.
Tak. Tak, dużo bardziej śmiały niż ta młoda, nie?
Ale to, to od wczoraj tak, bo wcześniej był najbardziej...
To nie jest aparat. Aparat nie jest do jedzenia.
Już się, się tak nagle ośmielił.
Wczoraj go sesję miałem z nim.
Ona jest ciut, y, starsza w ogóle chyba, bo ja jej nie pamiętam jako takiej kilkudniowej, ja jego tak.
Dobra, panie. Już skup mnie. Nie wchodź mi w kadr, no.
A jakie przepychanki, nie?
Jaką mam minę zadowoloną.
No, Galena ma rozmarzony wzrok wręcz.
Źrebiu. Źrebiu do mnie sunie?
Co ty, grafika, też się chcesz ogryźć?
Niestety to nie jest bezinteresowne, ja sobie zdaję z tego <laughs> sprawę. Uwielbiam. Nie, no, no po prostu... <laughs> Źrebiu. Mhm.
A tej małej by trzeba naciąć kopyto, bo jej pękło. Przednie białe.
No już, już.
Nie widać cię zza koni, Kasia.
No, zostaw mój but. A ta jak się nazywa?
Która?
Ta, ta gniada tutaj?
Galen? Nie, y...
Galena.
Gesty.
No pięknie, no strasznie to jest miłe, naprawdę. Będę miała takie czyste ręce jak nigdy.
One owiacie liżą? A mnie grafika śledzi cały czas.
Bo ona jest jak pies. To jest jak pies. Czy ktoś mi może zrobić zdjęcie z nimi?
Karolina, zrobisz zdjęcie Kasi?
Jak zjadają mi palce?
Kurde. Co ty powiedziałaś, Karolina? Kurde. Myślałam, że nie. I tak się zdziwiłam.
Karolina nie przeklina.
O. No, ci się wyłączyło aparat.
To możesz moim aparatem, ale musisz mi dać zdjęcie swoim.
Co tam?
Obawiam się, że...
Bo to jest moment w tej chwili.
Cześć, Igor. I co?
Ale masz zdjęcie.
Chciałeś wrócić do koni?
Mamy niby plan.
Ale no naprawdę nie musicie mi zjadać. Palce nie są do jedzenia.
Chcesz na konika?
Mamy chyba Babkę.
Może o. Nie? Nie chcesz na tego konika?
To jest zmasowany atak.
A pogłaszczasz konika chociaż?
Ała!
Kogo?
To ała, to
Nienacka mnie złapał.
A to chcesz usiąść, czy nie?
ała, teraz ciebie wylizują. O, dobra. Musisz tylko głowę mi pochać.
Zanim
Czekaj, mam oblizany obiektyw.
Wujek potrzyma i wsiądziesz, chcesz? Czy nie? Albo tata potrzyma.
Ale ty mnie nie łap, koniu.
Chcesz usiąść na konika?
Ale tam cię.
A tata może to wsiąść.
Ale tam jest tylko ludzi.
Tata może to Tata może to wsiąść?
Po ciebie polubię.
O kurde, ale mi zalizały ten.
Tak, zobaczymy, co robi ciocia Kasia.
Ach! Dostałem ogonem w twarz prosto.
O, zrobię wam takie zdjęcie.
Igorek, uśmiechnij się do cioci.
Igor! Czekaj, bo mi koń wlazł w kadr.
No, bo to jeden?
Kochanie, później się poprzytulamy.
Czekaj, wezmę ją.
Z kamerą wśród koni.
Galena.
Igorek!
Galena. Galena. Galena.
Mam zarżyć?
Z tamtej strony. Tam się wołają.
Galena. Robisz?
Robię. Zaczekaj.
Idealne wyczucie czasu.
<laughs> Po prostu. No, zaczekaj, nie mogę, bo właśnie źrebie mnie tu atakuje.
Teraz rób, teraz rób. Jakbyś stała, miałabyś większe szanse, żeby coś zrobić. Igorek, ale mi nie rób tak, konia popatrz. Zobacz, koń tu jest.
Igor! Igor, halo!
Igor, popatrz konia, bo ciocia robi zdjęcie.
Pokaż buzię. Igorek!
Igor, konia popatrz, bo ciocia zdjęcie robi.
Lechu, też się pokaż.
Koniu.
Dziecko, zdejmij czapkę.
Kolejne spontaniczne zdjęcie.
Tak, i teraz czekamy, aż słońce wyjdzie.
Igor, pokaż buzię. Igorek!
Popatrz na ciocię Kasię.
Lepszy moment, bo Igor już jest troszkę zmęczony.
Dobra, weź go, bo
Kto mnie tu zaczepia z tej